Cześć wszystkim, z tej strony ikul, a to już kolejny odcinek serii Monster Hunter Portable trzy. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się kolejnym przeciwnikiem, jakim jest Rathalos. Rathalos jest jakby męską formą Rathiana, z którym walczyliśmy jeszcze za czasów czwartej gwiazdki. I jest on według mnie naprawdę dużo silniejszy niż, niż, niż poprzedniczka. No i tak jeszcze szybko tutaj skoczę, bo patrzę, że jest wyprzedaż. Jak właśnie piszę sale nad, no, nad całą tabelką, to znaczy, że jest wyprzedaż i wszystko jest połowę tańsze. Tylko opłaca się wtedy kupywać sporo rzeczy, jak mm, ma się czegoś niedobór, no i ma się dosyć sporo kasy. No i zaczynamy misję. W tej misji Rathalos powinien pojawić się w sektorze ósmym. Jednakże tutaj pojawi się na sektorze trzecim i czwartym, więc mm, sam filmik wrzucę właśnie z ósemki, czyli w zasadzie za każdym razem, gdy mamy spotkać nowego potwora. Mógłbym też dodać, iż Rathalos jest jakby tytułowym potworem, bestią, tudzież wiwerną z pierwszego Monster Huntera. Właśnie w pierwszym Monster Hunterze był tak jakby głównym bossem, czyli takim no tytułowym, czyli taki, który występuje na okładce i właśnie którego zabicie powoduje, że stajemy się wtedy prawdziwymi, prawdziwymi łowcami. Tak jak w tej części jest to Zinogre, to właśnie w pierwszej części był to Rathalos. Muszę przyznać, że w tej części, to znaczy w trzeciej, w trzecim sezonie Monster Huntera, czyli właśnie w, we wszystkich trzecich częściach, w tej części jak i na Wii, Rathalos został dosyć mocno ulepszony.
No i tak w całej okazałości. Szczerze przyznam, że według mnie jest to najcięższy ze wszystkich pięciogwiazdkowych stworów. No i zazwyczaj w osiemdziesięciu procent przypadkach, kiedy z nim w ogóle walczyłem, to e, musiałem przynajmniej raz zginąć. Zawsze musiałem jakimś niezłym kombosem zdzielić, że od razu no, większość życia mi spadało. No ale mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej. Oczywiście wspomniałem, że um, kilka ataków, właśnie ten, który teraz, od którego teraz oberwałem, czyli um, odskok i strzelanie kulą ognia, został dodany. No i ogólnie Rathalos jest teraz dosyć, powiedziałbym, ciężkim przeciwnikiem. W poprzedniej części był dosyć ciężki, ale jeśli ktoś go ogarniał, to naprawdę nie było problemu. Jeden problem w zasadzie był tylko z jego ogonem, ponieważ mógł obra- obracać się właśnie uderzając nim, ponieważ właśnie Rathalos tudzież Rathian um, robił taki specyficzny obrót ogonem wokół własnej osi. No i Rathalos mógł po prostu go robić w jedną i w drugą stronę, bo zazwyczaj jest to tak, że obraca się um, tak jak w stronę e, wskazówek zegara, czyli od lewej do prawej. A właśnie w poprzedniej części Rathalos obracał ogonem w tą i w tą, czyli no ciężko było przewidzieć, czy, czy zrobi jakiś dany atak, czy po prostu zacznie nagle kręcić ogonem w drugą stronę. No to to było akurat dosyć ciężkie do uniknięcia, ale w tej części patrzę, że już tego nie ma. Mm, na pewno dodane zostało to, że Rathalos prawie cały czas jest tutaj w locie, czyli podskakuje i latając na przykład strzela z buzi kulami ognia, albo może na przykład może na przykład rzucić się na nas, wbijając w nas właśnie te pazury i zatruć nas. No i to jest akurat bardzo kłopotliwy atak, ponieważ na ogół nie dostajemy antidotum do walki z Rathalosem. No ale jeśli zajdzie taka potrzeba, to naprawdę opłaca się wziąć przynajmniej jedną bądź dwie sztuki, jeśli ktoś jest niedoświadczony.
Jak mogliście zauważyć, broń jaką używam, posiada atrybut lodu, ponieważ Rathalos jest właśnie słaby na lód. Największą słabość właśnie na lód ma na głowie. Więc jeśli chcecie się go szybko pozbyć, to właśnie polecam atakowanie go w głowę, najlepiej używając Great Sworda bądź Hammera właśnie z tym atrybutem. Jeśli nie, to ewentualnie broń z dużym rawem, czyli z dużym bazowym podstawowym atakiem. Oczywiście ja będę starał się obciąć mu ogon. Robię to zazwyczaj, ponieważ jest to dodatkowy curve. No i ogon Rathalosa przydaje się do craftowania kilku rzeczy. Bodajże jest wykorzystany nawet także w zbroi. No i w większości broni, które się z niego robi. Póki co mam na razie Great Sworda z Rathalosa i Sword and Shield, czyli miecz i tarczę. Ale myślę, że prawdopodobnie zrobię jeszcze lansę oraz młot, jeśli takowy jest, ponieważ planuję zrobić właśnie ognisty młot. No ale niestety nie idzie mi to najlepiej, więc myślę, że zajmę się craftowaniem czegoś innego. A w międzyczasie będę przysyłał wam to coraz nowsze odcinki. Co do samej serii właśnie Monster Huntera też zapomniałem wspomnieć, że prawdopodobnie odcinki będą się tyczyć tylko do końca mm, wioskowych questów. Czyli będę wrzucać tylko te nowe potwory, które właśnie do wiosce, a ponieważ um, w gildyjnych questach są jeszcze cztery nowe potwory, dwie, dwa z poprzedniej części, które tutaj nie występują i dwa nowe, to kiedy je wrzucę, to będzie w zasadzie, to jest w zasadzie dla mnie także zagadka, ponieważ musiałbym e, dobić H R, czyli podwyższyć mój Hunter Rank, a to może być troszkę problemem samemu, chociaż <clears throat> Monster Hunter właśnie Portable trzy jest najłatwiejszą częścią w zasadzie ze wszystkich, więc myślę, że poradzę sobie w pojedynkę.
Jeśli nie, to może pogram z kimś przez X-Linka, ponieważ jest także taka możliwość, jeśli ktoś ma P S P, to śmiało może zaopatrzyć się w tę grę. Oczywiście jeśli ma przerobioną konsolę, jeśli nie, no to wtedy nie, ale jeśli ktoś już um, przerobi konsolę bądź chciałby, a nie wie, w jaki sposób się to przerabia, no to możecie dać mi znać na P W, to na pewno wam odpiszę. No i wtedy można się zaopatrzyć właśnie w Monster Huntera, a także em, mogę wytłumaczyć, chociaż myślę, że o tym zrobię jakiś film tutorialowy, czyli jak ustawić, jak w ogóle, e, ustawić wszystko, jak się ściągnąć program do grania właśnie przez neta, przez P S P. A że to podłączenie jest właśnie głównie do komputera poprzez U S B, więc to nie będzie raczej żaden problem. No i jak widać, Rathalos teraz uciekł, a szkoda, bo czekała na niego już pułapka przystawiona właśnie przez jednego z mojego kotów. Przez jednego z moich kotów, przepraszam. Um, no jak widać, Rathalos lata bardzo dużo i to jest dosyć wnerwiające, że tu bijemy się z nim na ósemce, a on nagle ucieka na jedynkę, bo nagle zgłodniał, no to już nic w tym miejscu nie poradzimy, trzeba sobie jakoś radzić. No i to, co zrobiłem, to było głupie, ale w zasadzie teraz tutaj um, za chwilę w tym momencie będzie kolejny minus, o którym już w zasadzie wspominałem przy walce z Ursusem. Pamiętacie taki, taki królik, jakby połączenie królika z jakimś niedźwiedziem czy coś. Tak, to właśnie o to chodzi, że walcząc przy granicach bardzo łatwo jesteśmy w stanie wypaść właśnie poza granicę mapy i zbędnie tracimy czas i cierpliwość na przykład.
Oczywiście, gdy Rathalos lata, akurat próbowałem to zrobić, ale mi się nie udało. O, mm, po... znowu się powtarza to, co mówiłem przed chwilą. Um, kontynuując, e, Rathalos podczas lotu może zostać oślepiony flashbombą, wtedy spadnie i jest podatny na wszelkiego typu obrażenia. Więc jeśli mamy jakieś flashbomb, tudzież bomby, bomby błyskowe, jak to woli po polsku, możemy ich śmiało używać, jednak pamiętajcie, aby używać ich celnie, ponieważ jeśli potwór jest odwrócony w inną stronę, na przykład patrzy gdzieś na prawo, na lewo, albo w ogóle jest odwrócony plecami, to ta bomba w ogóle nie zadziała. Tu liczy się wyczucie czasu. No i tak patrząc na ciało Rathalosa, to tak, ogon ma zniszczony, czy obcięty. Um, jedno skrzydło ma zniszczone. Tak, drugie też już ma zniszczone i głowę ma strzaskaną. Dobrze, czyli wszystko jest zniszczone. No i jak mówię, jak mówiłem w zasadzie w większości odcinków, najlepiej niszczyć wszystko, co jest możliwe, jeśli walczymy z danym e, typem przeciwnika, ponieważ po misji zwyczajnie dostajemy większą nagrodę, więcej e, lepszą nagrodę w postaci dodatkowych łusek, tudzież skorup, jakieś futro, czy, czy coś takiego. Patrzę, że mi się troszkę broń stępiła, więc przydałoby się ją naostrzyć. No i jak widać, Rathalos już kuleje. O dziwo wam powiem, że dosyć, dosyć dobrze mi poszło w tej walce, ponieważ na ogół ginę co najmniej raz. No i widać, że Rathalos gdzieś odleciał, jednak z jedynki sektoru pierwszego zazwyczaj leci na sektor trzeci, więc spodziewam się go tutaj. Mam nadzieję, że tak, ląduje tutaj. No, widzicie, doświadczenia uczą.
Ale jak widać, sam Rathalos ma jeszcze trochę życia. No i <laughs> robi się niebezpiecznie, więc po raz kolejny wam przypomnę, że jeśli walczycie z jakimś typem stwora i myślicie, że już ma mało życia, kuleje, o właśnie jak teraz, to, to że już możecie sobie dać spokój, to nie róbcie tak, ponieważ właśnie gdy dany stwór ma najmniej życia, jest najbardziej niebezpieczny, więc akurat takie momenty są mm, najgorsze, gdy ktoś właśnie sobie odpuści, a to nagle się okazuje, że dany stwór go zabija, mając tam zaledwie kilka punktów życia. Okej, jako że Rathalos śpi, to nie mogę go skrewować, ale póki co jest tutaj jego ogon. Chociaż to mi się przyda. Muszę też przyznać, że przydałoby się, żebym zrobił sobie kilka nowych setów zbroi, ponieważ właśnie z pięciogwiazdkowych stworów, czyli właśnie z tej rangi, gdzie jest Zinogre, to mam jeszcze tylko całą zbroję z Nargacugi. No i w zasadzie połowę zbroi z Rathalosa, no to jeśli bym go tak jeszcze powiedzmy pobił z trzy cztery razy, to myślę, że skompletowałbym cały set. A przyznam że szczerze, jest naprawdę silny, no, naprawdę ma dużo punktów obrony, dobrą, dobry pancerz ma przeciwko ogniu. No i dosyć fajne opcje ogólnie, więc pewnie za góra dwa odcinki sobie już założę ten set. A póki co zbierzmy wszystko. I ja się będę z wami żegnał. Tak więc na razie.